Znajdujemy się w Teatrze Powszechnym w Warszawie. Pracujemy obecnie nad spektaklem pod tytułem Tęsknica w reżyserii Pameli Leończyk. Spektakl przygotowywany jest w ramach Nowych Epifanii i zainspirowała nas pewna historia, którą w zeszłym roku miałyśmy okazję odkryć. Historia wsi Wigancice Żytawskie, która została wysiedlona na skutek działalności kopalni odkrywkowej Turów. Sytuacja wyglądała tak, że kopalnia zadecydowała, że hałda przesunie się na stronę wsi Wigancice Żytawskie. Z tego powodu wieś została wysiedlona, natomiast już po samym wysiedleniu okazało się, że hałda nigdy nie przesunie się. I jest to taka opowieść o wsi, która została zmarnowana, która nie istnieje przez jakąś złą decyzję. I staramy się od tej historii wyjść do uniwersalnej opowieści o domu i tęsknocie za nim.